Termibus, czyli dworzec autobusowy, tak wygląda. Stąd wyjeżdżają autobusy właśnie do San Sebastian. No to pierwsze ujęcie. San Sebastian, Donostia. Godzina 9 rano. Dojechałem szczęśliwie autobusem, który jechał autostradą cały czas, więc tylko godzinę 15 zrobił ponad 100 km, bo to tak w linii prostej to jest 70, ale tutaj się tak kręci po górach, między górami, pod górami, więc... A tam jest wzgórze, tam się będę prawdopodobnie. No, trzeba by jakąś zaraz kawkę strzelić sobie może, co? Patrzcie, jak to ładnie. Jak to jest zadbane, każdy skwerek jest tak zadbany. O, szerokie chodniki, te promenady już można nazwać. Ścieżki rowerowe, wszystko tu jest. Pierwszą kawę piję dzisiaj w biegu, bo jak to ja zawsze chcę zobaczyć wszystko. A później jak będę głodny, to sobie siądę i zjem sobie, wypiję sobie kawę i zjem pinchos. Patrzcie, ile tu jest ławek wszędzie i kosze oczywiście. No generalnie jest tu tyle miejsc do obserwowania tej pięknej przyrody i czy miasta, czy czegokolwiek, czy do odpoczynku po prostu, że no po prostu. <laughs> Jakby to powiedzieć, da się tutaj żyć. Jest tutaj bardzo ładnie. Idziemy teraz tą wysepkę tutaj, gdzie jest ten kościółek, to się nazywa Santa Clara. Nie, to nie jest kościółek, pomyliłem się, to jest dawna ta latarnia morska. Santa Clara. Kiedyś ona może dalej działa w sumie, więc ja tutaj i tak w dzień nie będę, ale tam jest jeszcze jedna, patrzcie. Z prawej strony też widzę, jest latarnia morska, prawdopodobnie on tam jest. Ona chyba działa. I teraz na wzgórze, które ma wysokość 125 metrów i na nim znajduje się zamek Mota Gaztelua. Bateria del Gobernador. San Sebastian. Piękna promenada szeroka. No to są pozostałości po baterii takiej wojskowej oczywiście. Która no po prostu skierowana jest w morze, była skierowana w morze i mogła bronić wejścia do zatoki tutaj. Cmentarz Cementerio de los Ingleses. Czyli domyślam się z hiszpańskiego cmentarz Anglików.
A nawet coś tam z 1837 na przykład widzę tutaj. Jestem w punkcie widokowym Bateria de Santiago. O, to patrzcie, jest. 1885 rok, tak wygląda to działko. Niestety jest wszystko, a to jest po angielsku. Canon Ordonez. The biggest back. No, to sobie możecie przetłumaczyć. Chyba że znacie francuski lub baskijski lub hiszpański. O, tak to kiedyś wyglądało. GPS mi mówi, że jesteśmy na wysokości 113, 111 metrów. No, jakiś tam jest widok. O. Tu widać tą wysepkę Santa Clara. No i tamten półwysep, gdzie jest funikulary i ja tam dzisiaj wjadę sobie. A tutaj jest... Aha, czyli to jest podzielona ta plaża. Jest część... To jest część zachodnia plaży, tej dużej, a to jest już za drzewami i między drzewami kolejna, ta największa część. No jest zacnie. Pięknie jest. To już jest widok na całą plażę, dokładnie na całą plażę i zatokę. Tutaj San Sebastian. Tutaj to nawet panorama będzie za mało jakby miejsca. Jestem na zamku. A jak to jest po prostu. Zaraz sobie zrobię takie zdjęcie, patrzcie. Jakoś około, szacuję na 15 metrów z posągiem. Więc tutaj z tą wieżyczką. Można tu dookoła tego zamku chodzić, to jest fajne. Wszystko za darmo. To jest też ważne. Szczególnie dla nas. O, jeszcze sobie tutaj zrobię panoramkę. Świetny widok. No. Nie wiem, czy wiecie, ja tam, gdzie jestem i są wieże widokowe, to staram się na nie wejść. Bo uwielbiam. Tak jakbyście grali w koszykówkę, no to uważajcie, bo jak już wam piłka wypadnie poza ten płot, no to możecie jej nie odzyskać. Jestem coraz niżej, już dotarłem do no, jakieś 20 metrów nad mariną jestem. Teraz tam schodzę, będę sobie chodził tutaj właśnie nabrzeżem. To, co bardzo lubię właśnie zawsze oglądać statki. Potem przejdę całą tą zatoką tutaj, tak, aż tam dalej, dalej, dalej. No i na to drugie wzgórze wjadę funikularem, bo tam jest kolejka taka właśnie. Może wejdę, a zejdę potem pieszo. Nawet nie można na chwilę kamery schować, bo co chwilę są Takie widoki, oto no sobie idzie człowiek spacerkiem, jakimś tam chodnikiem, a tutaj no po prostu żal nie wyciągnąć kamery. To już tutaj 2 godzinki po Santander i jest po prostu tyle miejsc do zobaczenia, tyle chodzenia. No ja chyba dzisiaj ze 20 km przejdę, bo tak coś się wydaje. Widoki z tej góry, gdzie był zamek, to cudowne, ale tutaj jeszcze lepsze, bo co chwilę coś nowego się pojawia i plaża jest z innej perspektywy. Ona trochę tutaj wygląda jak Copacabana ta plaża. To jest... No sami zobaczcie, tylko wam przekręcę. O. No jest całe tak właśnie taka zatoczka lekka, no i już jest kilka tysięcy pewnie osób na tej plaży. No jak widzicie, warto zwiedzać świat, bo to zawsze pozostanie, no chyba że będziemy mieli Alzheimera i miażdżycę. Zobaczcie, jakie fajne są tutaj te zabudowania pod zamkiem i na nabrzeżu. A zaraz potem będę szedł tamtym oto długim deptakiem. No to jest naprawdę, to są kilometry zagospodarowane dla pieszych. Tutaj w każde jakby możliwe miejsce można wejść, przejść się i podziwiać te nadmorski kurort, bo to już jest taki kurort, że aż ach. Patrzcie, znowu tutaj ta wyspa i wzgórze, a tutaj o akwarium. Ciekawe, no jeszcze zobaczę, co z tym akwarium tutaj. Chyba niżej się wchodzi. To jest wysokość też do wody samej jest jakieś 4-5 metrów. Zobaczcie. Czy mogę z panem? O, to ci muszę przybliżyć. Jest. O, tutaj jest obok mnie taki pan. Czas na croissanta i kawę. Cafe ole. Trochę się zachmurzyło, ale... A o 14 ma zacząć padać na godzinkę 1 mm. No zobaczymy. Mam nadzieję, że potem się jakoś przejaśni. No jednak lepiej to na zdjęciach i na filmach wychodzi słonecznie. Tu już idę właśnie wreszcie. Po 3 godzinach tak naprawdę docieram do tej głównej plaży. Wszędobylskie koła, tak zwane diabelskie młyny są tutaj. I jest to dokładnie przy plaży. Teraz dopiero widać, ile to jest ludzi, tylko no prawie nie ma tu parawanów. No nie ma takich typowych parawanów, jak na naszych plażach się spotyka. Są takie jakby ala namioty z keczuły, czy keszua. Jestem już prawie po drugiej stronie tej plaży, na drugim końcu. I taki tutaj jest widok właśnie na wzgórze z Jezusem i I tam w stronę koła młyńskiego. Obok promenady cały czas jest ścieżka rowerowa, więc ruch rowerowy nie koliduje z pieszym, a obok z lewej strony widzicie domy, chyba najbogatsze tutaj, bo to zawsze na Wybrzeżu, no i trawniki przy tych domach, no w sumie to nie jest przy domach, tylko między drogami jest takie właśnie pięknie zadbane. A te tutaj kamienice czy rezydencje cały czas są remontowane lub zmieniają właścicieli, bo są duże remonty widać. Patrzcie, tu każdy rodzaj transportu przemieszczania się ma swój tunel. Z lewej strony samochodowy, a z prawej strony tam pieszy. Zaraz tam będę właśnie szedł. I tutaj przechodzimy w tunelu ozdobionym takimi lampkami, jakbyśmy byli pod wodą, zobaczcie. O. Po baskijsku funikulara. O, piękny budynek stacji dolnej, zobaczcie jaki. Dwie strony 3,75 do góry, one way 2,30, no to idę. Bilety się kupuje na prawo od wejścia, a ja już tu czekam na kolejkę. Nie. Pan otwiera ręcznie drzwi. No i ruszyłem. Na szczęście tutaj jest drzwi bez okna, więc mogę się wychylać lekko. To jest kasa. O. No będziemy mijali drugi wagonik. I minęliśmy. No i patrzcie. Jezus, co tu się dzieje? Szkoda, że tam. Szkoda, że nie jest jeszcze piękna pogoda, ale może jeszcze będzie. O! Tam byłem, no faktycznie jest to wyżej niż byłem dzisiaj. A jeszcze do góry trzeba iść, tam jest dużo. Pozdrawiam z najwyższego punktu w centrum San Sebastian. Jestem nad 180 metrów nad plażą. Może ktoś chce się przejechać. Tutaj może ktoś chce popływać łódką też. Patrzcie, jaki to widok jest.
No nieźle. Jazda z przepaścią. <laughs> To co, chcecie się, żebym się tym przejechał? Okej. Dobra, no to jedziemy. <laughs> Taka przejażdżka kosztuje 2,5 euro, ale zobaczymy. No, w takich miejscach to mam nadzieję, że mi nie wypadnie ten. <laughs>
Ahora, ahora, ahora. Ah, no. Pensaba que quedaba
Yeah. <laughs> No fajne, fajne. Tak się można bawić. Zaraz pojedziemy w górkę. Ciekawe, czy coś tam jeszcze będzie.
¿Quiere un bañito express?
Ale to tylko na dół do góry na szczęście jest takie, wiecie. O, teraz do góry wjeżdżamy. Patrzcie, to jest morze. A jeszcze na chwilę, za chwilę na dół będzie teraz. O, bym powiedział, że jest ostro. <laughs> To było fajne. O ja. O ja. Krótkie, ale super. 1,5 minuty dokładnie. <laughs> Świetne. Polecam wszystkim. Może nie z małymi dziećmi, ale było super. Jak tu można fajnie sobie iść. Na dół pieszo z tymi widokami cały czas. Ja sobie tylko kupiłem kolejkę w jedną stronę, do góry tylko, a teraz będę sobie schodził pieszo. I to jest mała uwaga, że no, jakbyście chcieli zaoszczędzić, chcielibyście iść w górę pieszo, to i tak tutaj przy wejściu, zaraz zobaczycie. Ciao. To zobaczycie, że jest cena. I tak wejście kosztuje 2,30 za osobę. Także no, a kolejka kosztowała chyba właśnie 2,30 mi się wydaje. No, dzięki temu, że idę pieszo w jedną stronę na dół z tego wzgórza Igueldo, no to mogę z bliska zobaczyć tę latarnię morską. Wygląda, że działa w nocy, więc widzicie, zawsze jest jakiś pożytek z takiego spacerowania. No i tak się coraz bliższa prezentuje latarnia morska. Z kolejki tego nie było widać, takich pięknych budynków.
Lubię taki lokalny koloryt właśnie z każdego miejsca, które odwiedzam. W takich okolicznościach przyrody to można grać w tenisa. Tylko ciekawe, czy się można wtedy skupić na tej grze. No to pałac Miramar. I wypoczywają. O, teraz będzie lepiej, nie będzie takiego. Ostatni raz dzisiaj patrzę na ocean. San Sebastian. To w najbliższym czasie nie będzie mnie tu, ale nigdy nie wiadomo. No. Pół roku temu, czy ile to było, w ogóle nie marzyłem o tym, żeby tu być. Tak naprawdę, bo nie myślałem po prostu o tym. Marzyć to zawsze marzę. A to jest dworzec kolejowy w San Sebastian. Ja co prawda jadę autobusem, ale on jest zaraz... Dworzec autobusowy jest zaraz obok dworca kolejowego. No, tak wygląda dworzec autobusowy San Sebastian, podziemny, zaraz obok dworca kolejowego, jednego z dworców kolejowych. No i widzicie, to jest takie koło wielkie i w środku jest taki świetlik, a dookoła są te stanowiska autobusów.